Niespełna miesiąc temu, podczas jubileuszu szkół ewangelizacji świętego Andrzeja, papież Leon mówił, że misja Kościoła jest spójna z misją każdego chrześcijanina i określił ją jako dawanie świadectwa o spotkaniu z Bogiem żywym. I na zakończenie też dziękował za pracę, zachęcił do dalszej drogi z odnowioną nadzieją. Dlatego korzystając z obecności księdza biskupa, chcę również całą wspólnotę przedstawić i chcę też podziękować, bo to nasze zaangażowanie to nie tylko kursy i rekolekcje, ale też włączanie się w wydarzenia w parafii katedralnej i w też innych parafiach, w których prowadziliśmy chociażby kursy. To działalność Skautów Króla, pracowni ikon, to wychodzenie także na obrzeża Kościoła przez kursy Alfa, alegorie, przez wiele innych inicjatyw, to towarzyszenie ludziom w ich codziennym życiu, w ich poszukiwaniach, czasami zmaganiach. To w końcu też to miejsce, ośrodek dialogu, formacji i misji Alegoria. Staramy się być narzędziem, którym posługuje się Duch Święty, narzędziem czasami bardzo kruchym, ale ufam też otwartym na Boże prowadzenie. Za nami kolejny kurs Nowe Życie, przeżyty w ostatni weekend. To wydarzenie, kurs Nowe Życie, jest takim sercem naszej misji, najlepszym obrazem tego, czym żyjemy. I chciałbym przywołać tylko kilka zdań uczestników tego kursu. Przełomowym momentem była dla mnie chwila, w której klęcząc przed Jezusem uświadomiłam sobie, jak wiele jeszcze muszę oddać Bogu, że do tej pory Bóg wcale nie był na pierwszym miejscu mojego życia. Chcę Mu zaufać i chcę walczyć o swoje życie razem z Nim. Przychodząc na ten kurs, nie oczekiwałam, że usłyszę coś nowego, ale piątkowy wieczór pokazał mi, że wszystko ma swój czas. Wychodzę z konkretną decyzją, że nie mogę i nie chcę trwać w tym, co do tej pory. Chcę walczyć o swoje małżeństwo. Pragnę teraz być dla innych tak, jak Bóg chce, abym był. To są tylko trzy fragmenty wyrwane zaledwie z trzech świadectw, bo na to pytanie, z czym wychodzisz z tego czasu, wiele razy pojawiały się postanowienia sięgania po Pismo Święte, powrotu do adoracji, spowiedzi, do częstszej Eucharystii, znalezienia wspólnoty własnej formacji.
Nie wiem, czy te postanowienia będą zrealizowane, w jakim stopniu. Jestem natomiast przekonany, że czas tych rekolekcji w życiu tych konkretnych osób i w życiu też wspólnot parafialnych będzie owocował. Wspólnot parafialnych, mówię tutaj o Tymbarku, Mikluszowicach, Łęgu Tarnowskim, Bochni, Gromniku, Woli Rzędzińskiej, Chojniku, kilku parafiach Tarnowa i kilku innych, bo to były osoby tego ostatniego weekendu. Nie wiem, czy to będzie plon 30-krotny, 60-krotny czy 100-krotny, bo to w żaden sposób nie zależy od nas. Ale te słowa, które czytaliśmy, które czytamy też po każdym kursie, to są słowa, które nas samych umacniają i przypominają, że nie pracujemy tylko dla jakichś zewnętrznych efektów, ale dla ludzi i dla ich spotkania z Jezusem. Nie brakuje nam też pewnie trudności. Jesteśmy świadomi czy to zmęczenia, czy to ograniczonych sił, własnych słabości, pewnie też i błędów, ale też tym, czego doświadczamy, to czasami poczucie niezrozumienia czy odrzucenia. To wszystko jest jednak doświadczeniem uczniów Jezusa, jak mówi Ewangelia. I widzimy, że świat, w którym żyjemy, potrzebuje takiego odważnego świadectwa, ale też świadectwa wzajemnej miłości i zrozumienia, abyśmy ciągle próbowali dorastać do słów: patrzcie, jak oni się miłują. Dlatego sami potrzebujemy nieustannie wracać do źródła, którym jest Chrystus. Dlatego Twoja obecność, księże biskupie, tutaj jest dla nas radością i jest też umocnieniem, bo jesteś naszym pasterzem i dlatego prosimy o Twoje słowo na początku roku formacyjnego i o Twoje błogosławieństwo. A teraz powstańcie, przeczytamy fragment tej dzisiejszej Ewangelii.